Siemanko, witam serdecznie. Dzisiaj kontynuacja podpięcia inwertera do modułu Wi-Fi. Moduł Wi-Fi oczywiście E S P osiem dwa sześć sześć. Tu w tym przypadku Wemos D jeden Mini. Widzieliście, jak tą płytkę lutowałem. Jest wgrany soft, a styki beznapięciowe, które mówiłem w poprzednich filmach, oczywiście linki będą w opisie, są tutaj. Ten styk środkowy to jest wspólny. Po prawej stronie to jest sto procent naładowania, po lewej stronie akumulator jest rozładowany. Te styki, tak jak mówię, są beznapięciowe, czyli w łatwy sposób można podpiąć tutaj do wejść tego Wemosa D jeden Mini. I normalnie jeśli ktoś ma taki inwerter i chciałby swoich sił w programowaniu, no to tutaj można ustawić tak jak moduł bramowy, czyli dwie krańcówki. Ja tutaj jeszcze dodałem czujnik temperatury D S A, D S osiemnaście B dwadzieścia. Także ja mam czujnik temperatury i dwie krańcówki. Także to będzie u mnie tak pracować. I dwie, dwa zadania będzie miał ten moduł Wi-Fi. Pierwsze zadanie to jest informacyjne, w jakim stanie jest właśnie akumulator, czy jest naładowany na sto procent, czy jest rozładowany. Ale druga sprawa jest ważniejsza. Jak jest bateria naładowana na sto procent, wtedy można za pomocą linku bezpośredniego uruchomić na przykład grzanie wody, czy podlewanie, czy klimatyzację, czy ogrzewanie w zimie, czy no różne, ró-, dużo różnych y, urządzeń wtedy, kiedy jest duża produkcja y, z fotowoltaiki i akumulatory są na-, naładowane, tak by wykorzystać po prostu tą energię na sto procent. Tu jeszcze dodatkowo muszę zrobić rozłączenie paneli fotowoltaicznych. Tu bezpieczniki są D C trzydzieści amper, więc to mnie jeszcze czeka tutaj założenie takiej małej rozdzielni odcinającej napięcie z fotowoltaiki. Ten przewód jest właśnie do tych styków beznapięciowych. trzy razy Jeśli dobrze pamiętam, trzy razy zero przecinek siedemdziesiąt pięć milimetr, mi-, milimetra kwadrat i tutaj idzie do góry. Jest przy tej wiązce i tam na samej górze mm, dławik. Te oczywiście przewody muszę wszystkie ułożyć, opaskami połapać i tutaj też jakiś porządek w końcu zrobić. I ten przewód będzie podpięty właśnie do tego Wemosa w tym miejscu. Dodatkowo gniazdo serwisowe dwieście trzydzieści. W zasadzie mm, planuję tutaj założyć zasilacz pięciowoltowy, taki dwuamperowy na szynę T H. Tylko tak prawdę mówiąc nie, nie szukałem takiego zasilacza. Dobrze by było mieć zasilacz tutaj, e, pięciowoltowy, e, właśnie do tych urządzeń, by nie trzeba było korzystać z ładowarki do telefonu. No to gniazdo już zostanie serwisowe, zawsze jest takie gniazdo w rozdzielni przydatne. Bo ten Wemos na przykład jest na dwieście trzydzieści, tutaj nic innego nie potrzeba. Mm, tu tylko zasilanie, bo ten Wemos jest, jest do światła, on ma zasilacz w środku w sobie, a wszystkie inne moduły są na, na pięć wolt lub na dwadzieścia cztery zamela. Ale ja stosuję pięciowoltowe Wemosy, więc one tutaj będą, mm, będą podpięte właśnie w tej rozdzielni. Także taki mam plan i to za chwilkę uruchomię. Pokażę Wam w aplikacji, jak to, jak ten układ wygląda i jak, y, widać te styki, mm, właśnie w aplikacji i też temperaturę, bo tutaj jest temperatura, mm, będzie, będzie pokazywana, jaka jest temperatura w, w tej rozdzielni w środku. W aplikacji tak widać, to jest D S osiemnaście B dwadzieścia, temperatura. Y, Dwa czujniki, y, dałem tutaj ikony jako drzwi. Otwar-, czujnik otwarcia drzwi. Y, Wiadomo, że te ikony pozmieniam. Mm, Albo znajdę, albo swoje zrobię ikonki i swój, y, opis. Y, Będzie tutaj pod, pod każdym czujnikiem.
Także tak to widać. Jeszcze nie wiem, czy jeden czujnik zostawię, czy oba, dlatego że no w zasadzie nie interesuje mnie, kiedy jest rozładowany akumulator, bo B M S sam ten akumulator odłączy, tylko kiedy jest naładowany. Ustawia się to w programie dwunastym i trzynastym. Te parametry yy, dotyczące tych czujników. I tak jak widzicie, produkcja już w zasadzie nie jest jakaś yy, duża, ale jeszcze akumulator jest w pełni naładowany, także dlatego pokazuję, że jest naładowany. Yy, te dwa styki są ze sobą zwarte, a w, w rozdzielni to wygląda w ten sposób. Co jakiś czas mignie, o tak jak w tej chwili, niebieska dioda. To jest właśnie D S. Przekazuje swoją temperaturę do supli. Tu na kostce mam prowizorycznie spięte te czujniki. Środek to jest masa, czerwony to jest sto procent naładowania, niebieski to jest akumulator rozładowany. Tak jak mówiłem, gniazdo serwisowe, tu pewnie w przyszłości będzie zasilacz, ale jakiś czas to przetestuję. A takie sprzęty testuję bardzo długo, tydzień, dwa, trzy. Także finał kiedyś Wam pokażę, jak będzie w tej szafce zrobiony porządek, ładnie wszystko będzie połapane, opisane. Tutaj pewnie zrobię jakiś opis. Na górze są instrukcje. Tutaj jest dobrze mieć w rozdzielniach taką kieszeń plastikową do wszystkich instrukcji typu brama garażowa, czy nasz rysunek dotyczący tego układu, czy różnych sterowań, jeśli chodzi o tą rozdzielnię. Także dobra, dzisiaj na tyle. Jeszcze pokażę może styki, tak to zrobiłem. No i do następnego razu. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego.